Proszę Państwa, proszę Państwa, proszę Państwa, proszę Państwa, ty chuju jebany, pierdolony w dupę frajerze, przecweluję cię w ryj. Takie mniej więcej życzenia i oferty składają pod moim adresem w dniach ostatnich przedstawiciele wrażliwości moralnej. Nasza złota pani z nowym rokiem na pewno przeżywa zgryzoty, ponieważ wybitny przywódca socjalistyczny Martin Schulz nie chce z nią wejść w koalicję. No i zdaje się, to jest ostatnie słowo Martina Schulza. No to jak Martin Schulz nie chce wejść w koalicję, to znaczy, że koalicji nie będzie. To znaczy, że okres pieredyszki w naszym nieszczęśliwym kraju się trochę przedłuży, bo wprawdzie tam dobiegają rozmaite pomruki ze strony Volksdeutschów. Pani Marta Lempart na przykład powiedziała, że tu trzeba zastosować siłę. Biedna nie zdaje sobie sprawy z tego, że na co zwrócili uwagę starożytni Rzymianie, którzy każde spostrzeżenie zaraz ubierali w postać pełnej mądrości sentencji. Otóż ta sentencja na tę okoliczność brzmi: vim vi repellere licet. Siłę siłą godzi się odeprzeć, więc wobec pani Lempart też by została wtedy zastosowana siła i na gołe dupsko by jej wsypano tyle dobrych gum, żeby potem nie wiem, czy z tą partnerką swoją by mogła usiedzieć. Także lepiej niech się zastanowi, czy rzeczywiście tego chce, bo gdyby tak wykorzystał ją cały pluton kozaków, a potem jeszcze w dodatku została zastrzelona, żeby sądowi polowemu ułatwić podjęcie decyzji o zamknięciu dochodzenia, no to właśnie to by ją mogło spotkać. Widać wyraźnie, że nie zdaje sobie biedne dziecko sprawy z tego, na czym polega zastosowanie siły, że polega na odejściu od dotychczasowej konwencji i pani Lempart nikt by nie traktował ze staroświecką rewerencją, tylko by została wyobrazana tak, żeby nie wiedziała, z której strony zaczynać. Chyba zacznę od najważniejszej rzeczy, to znaczy zakończenia paryskiej konferencji, na której ponad 200 uczestników, czy około 200 uczestników radziło nad tym, jak tu uratować naszą planetę przed katastrofą, jaka jej grozi z powodu globalnego ocieplenia. Konferencja się przeciągała, czemu się specjalnie nie dziwię, bo gdzie jak gdzie, ale w Paryżu to bardzo przyjemnie jest obradować i sam muszę wyrazić pewne ubolewanie, że Nie mogę się przyznać, iż tam byłem, szampana piłem i ostrygami zagryzałem, <laughs> prawda? No i panienki tam, że tak powiem, penetrowałem. No, bo to nieprawda, ale uczestnicy na pewno z takiej okazji korzystali.
No co mogą posłowie zrobić w sprawie klimatu? Mogą tylko zakazać ogrzewania zimą domów węglem, tylko nakażą ogrzewanie własnym gazem, to znaczy, przepraszam, nie własnym, tylko amerykańskim.
Proszę bardzo.
Wygląda na to, że stare kejkuty górą teraz. I zrobią.
Chyba tak. Że naczelnik naszego państwa musiał złożyć jakieś deklaracje, że odda Polskę pod okupację żydowską, a dla niepoznaki nie będzie tutaj wojsk izraelskich, tylko będzie amerykańska ciężka brygada rotacyjnie stacjonowała, ale od czasu do czasu będzie przypominała premierowi Morawieckiemu, no ty Morawiecki, ty u nas uważaj, bo <laughs> jak nie, to pokażemy ci, przypomnimy ci, skąd ci wyrastają nogi. Proszę Państwa, no czegoż chcieć więcej, a tu jeszcze przed nami 8 marca, kobiety będą demonstrowały wszystkie swoje wdzięki. No, nie można takiej uroczystości pominąć. Wprawdzie manifa już przeszła tam z tymi macicami i waginami, no ale zawsze to nigdy dość się napatrzeć na takie rzeczy, bo to zwłaszcza w moim wieku, bo to już tylko napatrzeć się można, więc będę się przyglądał. Ja poznałem Janusza Szpotańskiego już w takim późniejszym okresie jego życia, przez chyba mecenasa Szczukę, który też bywał na tych wódeczkach. Mecenas Szczuka bardzo nie lubił, jak go tytułować było mecenasem. No i ja kiedyś mnie tak ofuknął, w związku z tym ja mówię, no dobrze, to w takim razie jak mam się do pana zwracać? A on mówi, no tak, jak jest to przyjęte, panie bracie, ale ja mówię, ja tak nie mogę, bo ja nie jestem szlacheckiego pochodzenia, tylko chłopskiego. A ten mówi, a co tam pan brat wie? No i tak mnie tu zgasił pan mecenas Szczuka.
Czytałem tą instrukcję Światowej Organizacji Zdrowia, tam dzieci od 0 do 4 lat już mają być uczone masturbacji. No, pan prezydent Rafał Trzaskowski podpisał tę kartę LGBT, więc rozumiem, że włączy się w ten cały proceder. No i chciałbym zobaczyć, jak pan prezydent pokazuje takim dzieciom, powiedzmy trzyletnim, jak to się trzeba masturbować. No nie ma najlepszą metodą edukacyjną, jest dobry przykład, a myślę, że pan Prezydent Trzaskowski jeszcze by mógł to pokazać, taką sztukę, bo jest młody i piękny. W związku z tym dzieci miałyby uciechy co niemiara i jak już by poszły do szkoły, no to mogłyby zdawać tam na przykład klasówkę z masturbacji czy tam z innego przedmiotu. No i wtedy w szkołach by się robiło wesoło. Dzieci teraz to nie chcą do szkoły chodzić, a wtedy to by <laughs> jedno przez drugie tam do szkoły biegało, bo to nigdzie nie będzie tak dobrze dziecku jak w szkole.
Nie wiem, skąd nagle w języku polskim się pojawiło to dziwne słowo hejt. Przecież w polskim języku jest inne słowo hajt. Na przykład ochajtnąć się, poszedł księżyc hajty, zrobił siusiu w majty, gwiazdki to widziały, z księżyca się śmiały, księżyc zawstydzony zgubił kalesony i zgadnijcie dzieci, czym on teraz świeci. No to takie są rzeczy w języku polskim, a nie jakieś hejty. No ale mniejsza z tym, wszyscy się anglizują tutaj, tak jak ten Anglik, hrabia Anglik z lalki Prusa, co mówił, nie mówił tak, tylko tek. W powieści Romana Bratnego Kolumbowie jest taka scena rozbicia przez Armię Krajową więzienia w Kielcach. I tu właśnie dowodził tą akcją Antoni Heda. Akcja została przeprowadzona pomyślnie i bez żadnych strat. Jedynym człowiekiem rannym w tej akcji był właśnie Antoni Heda, dlatego że towarzyszył partyzantowi, który miał tam przeciąć łączność telefoniczną w tym więzieniu i on z takim rozmachem wyrwał aparaty te telefoniczne, że jednym z nich uderzył Antoniego Hedę w głowę tak mocno, że ten stracił przytomność. No i potem wszyscy tam się ewakuowali, a on musiał na furmance się <laughs> ewakuować. To mi sam Antoni Heda o tym opowiadał. Był bardzo rozbawiony tą, to oczywiście po latach. No i to pokazuje, że był wybitnym dowódcą. No i być może dlatego właśnie komuna, mimo jego podeszłego wieku, bo już wtedy był starszym panem, jednak nie zapomniała, żeby go internować w Białołęce.
Szanowny panie Stanisławie, w bardzo ciekawy sposób opowiadał pan jakiś czas temu o okolicznościach poznania Janusza Korwin-Mikke. Zobaczyć pana Janusza grającego w kalesonach w siatkówkę to musi być niezapomniane wrażenie. No już wie pan, nie każdemu taki przywilej był dany. Trzeba było za to odsiedzieć trochę.
Ja na przykład jak dostałem swoje akta z IPN-u, no to tam taką charakterystykę na początku mi Łubek sporządził, że jestem pobożny aż do przesady. To mnie zaskoczyło, kurczę, sobie no tam, <laughs> aż, co to w ogóle ma znaczyć? No ale z lektury dalej się dowiedziałem. Otóż rzeczywiście po latach sobie przypomniałem, rzeczywiście byłem przesłuchiwany przez dwóch takich tam. Jeden był zły, drugi dobry, tak jak to oni. No i ten zły to mi tam wygrażał, a ten dobry to tam mi tam kadził, panie Michalkiewicz, pan tu jest taki tego, inteligentny, po co to panu i ten, i się pan przyzna. No i <clears throat> w pewnym momencie mówi tak, pańska przyszłość jest w pańskich rękach do mnie. A to już trwało dosyć długo i ja już byłem tu zmęczony tym. I mówię tak, pan myśli? A on mówi tak, no sądził, że ja już tu na ten haczyk się złapałem. A ja mu wtedy zacytowałem Józefa Stalina. Mówię, nie, mówię, proszę pana, wszystko w ręku Boga. A ten mówi, ach ty skurwysynu. Od razu mu ta dobroć wyparowała w jednej chwili. Tak. No i tak się to skończyło, ale mi napisał recenzję, że jestem pobożny aż do przesady.